Siemanko wszystkim. W poniedziałek. Jest za piętnaście szósta chyba. Pada jakiś śnieg z deszczem. Taka marna pogoda się robi jakoś. Wiaterek zawiewa. I zobaczymy, co przyniesie poniedziałek. Święto, wolny dzień od pracy. To idę się przejść na miasto, zobaczymy, co to nam da. Jutro do pracy to już się nie przejdę na puszki, jedynie u siebie ze śmietnika tylko i, i, i to by było na tyle jutro. I może... Nie, chciałem tu skręcić w lewo, ale idziemy prosto jednak na razie. Tu zaraz sobie skręcę w lewo pomiędzy bloki. Może prędzej coś się uda zebrać. Idziemy tutaj. Tak nietypowo, nigdy tu nie chodzę. Pomiędzy blokami prędzej stoją, piją, niż na głównej trasie. Idziemy tędy sobie. Tu koszy nie widać. Tu jakaś rupieciarnia, ale tam z przodu jest pozamykane. Nic tam ciekawego nie ma. I zimy ciąg dalszy. Śnieg się utrzymuje na razie, później ma być na plusie, to pewnie rozpuści wszystko. Chlapa się zrobi. U, zaczyna mocniej wiać. To najgorsze, co może być. Tutaj ciemno, latarni nie ma. Dobrze, że śnieg jest, to zawsze widniej trochę. Idziemy przez trawę. Tu jakiś kosz jest. Żeby sprawdzić. Coś mamy tutaj. Jest pierwsza puszeczka.
Więcej nie ma. Dobra, idę tam w stronę światła. Latarki nie będę zapalał. Ludzie powoli wstają, widać w oknach bloku. Najczęściej ci, co mają psa, żeby wyjść po tej porze. Dobra, mamy światła trochę. Gdzie teraz idziemy? Idziemy teraz tędy przy świetle. Puszeczkę widzę. O, dwie sztuki mamy. Na darmo nie wyszliśmy. Idziemy dalej. Gorzej tym wiatr denerwuje, ta torba mi lata. Brzdękają puszki. Tu mamy kosz, zobaczymy, co w środku. Kiedyś tu częściej chodziłem, ale gdzie indziej mieszkałem. Jest puszeczka jedna. Jest i druga. Jest i trzecia. Jest jeszcze jedna. Czwarta. To by było na tyle. Idziemy dalej. Ktoś wózek zostawił, ale przypięty. Najgorzej z tego wszystkiego, że telefon moknie. Może być klops, że tak powiem. Ale może nic mu nie będzie.
Tu mamy następny kosz. Taka trasa bardziej ciemna. Dobrze, śnieg jest właśnie. Coś tu mamy. Mamy puszeczkę jedno. Nawet więcej niż jedno. Mamy dwie. Zbieramy i spadamy. Gasimy latarkę. Idziemy do przodu. O, tu trochę odśnieżone. Już ludzie pracują, widzę. Ale to gdzieniegdzie tylko odśnieżone. Tutaj torba z śmieci tylko takich niezłomowych. Mówili o marznących opadach i takie są właśnie. Jakby sam śnieg prószył, to by dobrze było. Tam przechodziłem, pan odśnieżał. I doszliśmy bardziej na światło. Idę na tamtą stronę. Raz, raz kółeczko zrobimy, obejdziemy co trzeba. I do domu rozpalić w piecu. Ugrzać się, odpocząć.
Zobaczymy, co dzień przyniesie później. Kręcamy sobie tutaj, idziemy. Miałem zrobić trochę dłuższą trasę, ale w taką pogodę nie będę wydłużał trasy, bo szkoda zdrowia. Znajdę trzy puszki więcej albo i nie. A później będę leżał z gorączką. Dobra, chwila pauzy. O, tu ładnie posypane. Ale trzeba uważać, bo może być lód miejscami. Marna pogoda. Ach. Ale puszka jest jedna. Albo i więcej nawet. Jest puszeczka jedna. Trochę ze śniegiem, z lodem, no ale co? Rozpuści się. Dwie puszeczki były. <coughs> Idziemy dalej. Tu jest marne zejście. Jest z górki. I może być lód. Niby sypane solo. Widać, bo czysto jest bez niczego, ale zdradliwe takie coś. Tutaj mamy coś? Nie mamy nic. Idziemy dalej. Ostrożnie, powoli trzeba schodzić. Kolejny koszyk. Tutaj też nic. Nie poddajemy się, szukamy dalej. Tu widzę puszeczkę. Jest jedna. Co też mamy? Jest i druga. Jak na taką pogodę, to powiem wam, że już nie jest zły wynik. Myślałem, że ze dwie uzbieram i wszystko. O, kolejna puszka. A że w śniegu i w lodzie, to to nic nie przeszkadza.
Sobie poleżą, się rozpuści lód, się wyleje i będzie dobrze. Sprawdzimy tego jeszcze. Pójdę w stronę świateł. Będzie tu coś czy nic? Przyświecimy sobie. Nie ma, seta leży. Dwuseta. Idziemy dalej. Tutaj mamy, nie mamy. Tutaj po soku tylko kartonik. No, tu dotąd posypali, a prosto już tam dalej nie jest sypane. Tu schodki posypane. O, mamy puszeczkę. Kolejno. Taką pogodę w końcu więcej uzbieram niż w dobrą pogodę. Może marna pogoda i nikomu nie chciało się zbierać. Pozostawały puszki dla mnie. Jak lepsza pogoda, to więcej chodzi, zbiera. Ale to przecież nie jestem sam od puszek, od złomu. Są wszędzie ludzie, co zbierają. Koszyk tu mamy, ale tu nic nie ma ciekawego. Idziemy dalej. O, już tak mniej więcej połowa trasy. To już tak w miarę cieplej się zrobiło. Najgorzej jak się wyjdzie z domu z ciepłego, to szok. Przyświecimy sobie. Jest puszeczka, widzę, po coli. Coca-Cola. Coca-Cola. Coś jeszcze? A jeszcze Pepsi mamy. Dobre napoje, cola, Pepsi. Ludzie byle czego nie piją. Chociaż narzekają, że nie mają pieniędzy, ale nie, nie piją byle czego. Idziemy dalej. Torba już trochę waży, wam powiem, bo to i z lodem, i ze śniegiem. Kilka puszek, a już kilogram jest. Dobrze by było, żeby tak szybko kilogram był. Sprawdzamy kolejny. O, już puszeczka jest. Się uśmiecha do mnie.
Zbieramy. Coś jeszcze? Nie więcej nic. Setki, dwusetki jak zwykle. Idziemy dalej. Telefon mokry, oj, oj, oj. Szkoda telefonu trochę. No ale są zyski, są straty, no. Tutaj jest puszeczka. Po kuflowym to może być metalowa, a ta akurat aluminiowa jest. To są takie i takie. Ale metalowe też zbieram, bo mam możliwość sprzedania. To metalowe też mogą być. Nie chcę się wyostrzyć obraz coś. Zrobimy pauzę chwilowo. O, teraz lepiej. Nieraz nie przyuważa, że nie wyostrza obrazu. I tak się nagrywa, za co przepraszam z góry. No bo tu staram się zerkać na ekran, ale się rozglądam za puszkami. Mam czerwone światło. Poczekamy na zielone. Pauza. Przeszłem, przeszłem światła i idę dalej. Tu mijam tą choineczkę już kolejny raz, ją wam pokazuję. Niedługo jej nie będzie, to już nie będę pokazywał. No jakby przestawało padać, mi się zdaje. Fajnie by było bez opadów. Nie potrzebuję opadów teraz. Jak będzie sezon grzybowy, to potrzebuję opadów, żeby grzybki były. Nie tylko ja zresztą. Ale tu lód. Trzeba powoli w zakręt wejść. Zerkniemy tu do kosza, zerkniemy. Jest coś, mamy coś? Nie, nie mamy. Nie mamy puszeczki. Tu ciągnik jechał, widać. Ten mały taki do odśnieżania chodników. E, tutaj to pewnie nic nie będzie puszek. Coś mi się tak zdaje. Tu jeszcze świąteczne. Ostatnio byłem świąteczny, były te łańcuchy takie. Teraz nadal są. Nic tu nie zbierali, widzę. Idę tu obejdę. Szkoda, że to pogoda taka, no dłuższą trasą poszedł. No ale co zrobić? Tu nie ma puszeczki. Idziemy dalej.
I tak już trochę jest, nie można narzekać na taką pogodę. To przyświecimy może trochę. Jest coś? Nie ma, to samo, też nie zbierali. Co, to co było, to jest. Tutaj zajrzymy. O, tam ja dosypię ciągnikiem sobie. E, setka. Idziemy dalej. I znowu nasila się padanie tego deszczu, tylko deszcz ze śniegiem, jakieś coś takie. Coś takie niedobre. Tu też pewnie nic. Te. A nie, jest chyba puszka. Jest. Trzeba było dobrze. Leżała sobie pod takim kątem, że nie było jej widać. W ostatniej chwili ją zauważyłem. Idziemy dalej. Tu na tej prostej zobaczymy, czy coś będzie z jedna, chociaż w lato to tu pełno puszek przeważnie jest. Nie. Cały kosz setek. Telefon mokry. Może nic się nie stanie. Ludzi nie widać, z psami nawet nie chodzę jakoś. Tu mamy coś, nie mamy nic ciekawego dla mnie. Idziemy do przodu. <coughs> I świecimy. I pusto. I do przodu. No nie chce się zgasić teraz. O. Tam dalej, nie wiem czy widzicie, może zaraz wyostrzy. Chodzą, sypią trochę solo. Przyświecimy, przyświecimy. Jest puszeczka jedna. Zgasimy i ją zabierzemy. Opa. Świeża kola. W połowie zamrożona. Mrożona też dobra. W lato mrożona kola. <laughs> Ale w zimę to nie chyba. Tu coś mamy, czy nic nie mamy? Nie ma. Je tam. Dobra, trudno.
Jeszcze tu zerkniemy. Jest. Nie ma. Plastikowe tylko. No i dobra, chwilowa pauza. Przejdę przez mostek tam do parku. No i jestem w parku. Zerkniemy tutaj. Też ciągniczek jeździł chyba, bo odśnieżone trochę. Przyświecimy. Butelka po Lechu, tak jak było wcześniej. Kiedy wczoraj. No. Zerkniemy tak ogólnie, czy coś jest. Ale pewnie nic nie będzie tutaj. Te, tutaj to pusto w ogóle. Robimy kółeczko i spadamy do domu. Marnie pada deszcz. Tu pusto. Idziemy dalej. Gdzie te samochody jadą? O szóstej rano. Tu pługi jeden za drugim. Tutaj nie ma nic. Jakaś buteleczka tylko. Jeszcze tutaj zerkniemy. Trzeba ostrożnie tu iść, bo czuję pod nogą, że jest ślizgo. Zerkniemy, przyświecimy. Je, pusto. Nawet innych śmieci nie ma, już nie mówiąc o puszkach. No i jeszcze tutaj koszyk. E, też pusto. Chyba nikogo w parku nie było od wczoraj, od mojej wizyty do dzisiaj. To co było, to jest, nic więcej. Jeszcze tego co tu widzimy, sprawdzimy. I kierujemy się w stronę domu. Tak, w miarę szybko obeszłem. Świecimy. Zadziała w ogóle, zadziała. Ale tu puszki nie ma. Dobra, idziemy. Tu mamy bunkier. Jaki jest, taki jest, ale jest.
Ładnie jest biało zimowo, tylko niepotrzebny ten deszcz. No ale niedługo może przestanie, będzie dobrze. Dobra, pauza na razie. Przeszłem z pół kilometra. Jestem niedaleko domu i będę kończył chyba, telefon cały mokry. Ja jeszcze zajrzę u siebie do koszy. Może coś będzie albo i nie. Nie będę przedłużał. A więc zostawcie suba, łapkę w górę, piszcie komentarze. Następny filmik pewnie będzie w weekend. Trzymajcie się, dużo zdrowia.